Jolanta Urban. Rymowany imiennik. Beata. Ta dziewczyna z Albatrosa. Każdy ją pamięta. Nie jednemu dała kosza, uparta, zawzięta. W księdze imion opisana, że błogosławiona, jak szczęśliwie zakochana, to wszystko pokona. Jest ambitna i bogata, zbyt wiele pracuje, mężczyzn nigdy nie obgada, nie wykorzystuje. Woli z nimi się przyjaźnić, odrzuca amory. Radzę lepiej jej nie drażnić, a mieć u niej fory. Nie namówisz też Beaty do zmiany decyzji i to wcale nie są żarty. Nie zmieni swej wizji. Że po kruchym lodzie stąpasz, wchodząc w tę znajomość, bądź świadomy. Lubi kąsać. Przestrzegam pro bono. Czytał Bogdan Dmowski.